Co teraz? Teraz biorę się za, za geberit. Zabuduję sobie geberyt i powoli, powoli do przodu, no co? Nie ma to tamto. Więc idę poszukać płyt. Kilka profili. Tutaj są kołeczki, wkręteczki i do roboty. Ok, mam podocinane wszystkie profile, wiertło znalezione. Wkrętareczka montażowa, wkrętareczka, wiertareczka montażowa, bardzo fajna, z fleksika, leciutka, zgrabna, powabna. I montuję. Zabudowa prawie gotowa. Teraz tylko podocinam sobie płyty. Naprzód podwójną, na boki pojedynczą, żeby za dużo miejsca nie zajmowało. I co? O czym musisz pamiętać przy rozmierzaniu? Żeby do góry sobie dodać płytkę, na bok dodać płytkę. Tu akurat jest taki wymiar, że ile wyjdzie, tyle będzie. Ale jak chcesz mieć jakiś symetryczny, to pamiętaj, że musisz dodać płytkę, <coughs> która będzie na ścianie, płytkę, która będzie tu. I tak musisz ustawić ten stelaż, żeby ci się to wszystko zgadzało. Więc nie jest to takie czasami proste, jak myślisz.
Ok, jak widzieliście, zabudowa geberytu zrobiona, półeczka, tak to się prezentuje. Z przodu oczywiście podwójna płyta G K, po bokach pojedyncza, żeby też nie zabierać za dużo miejsca i też żeby na wysokość się y, zgadzało. Teraz biorę się za zarzucanie, za ustawienie tutaj y, tej bidetki i za zarzucanie wszelkich bruzd. Najpierw oczywiście mały porządek i jak już to będę miał zrobione, będę musiał wyszlifować ten podkład anhydrytowy i go zagruntować. Dobra, ustawiłem sobie tu bidetkę. Jak widzicie, taki oto temacik. Zawsze pamiętaj przy takich tematach, żeby sobie ustawić do kątowniczka, żeby to w miarę później równo wyglądało. Tutaj jest ok, także odkurzam to, odpylam, gruntuję i zarzucam to niwoplanem. Standardowo takie bruzdy zawsze niwoplanem zarzucam lub inną cementową masą wyrównującą. Tak jak mówiłem, niwoplan plus, kurde, to niedobre. Pożyczyłem od pana tutaj właściciela, ale muszę coś innego wziąć. Czyli zaczynamy tę łazienkę naprawiać. Troszeczkę. Będzie ze mnie ten czas. Nie? Nie no, zawsze jak sobie takie rzeczy uzupełniam, to zostawiam z naddatkiem, a później sobie zeskrobuję, wyszlifowuję. Oczywiście jak świeżo, nie jak to stężeje, tylko tam gdzieś za parę minut, dziesięć piętnaście i wtedy jest mm, perfekto.